Cześć! Chciałam się zwrócić do wszystkich osób, które oglądają tę serię Know How Katolika, a które nie wierzą w Boga i szukają tutaj dowodów na istnienie Boga. Słuchajcie, słuchaj ty uważnie. Ta seria jest y, dla katolików. Ta seria jest dla ludzi, którzy już zdecydowali się wierzyć, dla których Pan Bóg istnieje. Mniej lub bardziej wierzą, mniej lub bardziej przeżywają swoją wiarę, ale wierzą. Oni gdzieś w swoim życiu zdecydowali się na to, że chcą uwierzyć i dla nich istnienie Boga jest y, taką prawdą jak to, że teraz za oknem mam dzień. Natomiast jeżeli ty nie wierzysz w Boga, jeżeli szukasz dowodów na to, to możesz się zawieść, możesz ich tutaj nie znaleźć. Bo te filmiki robione na podstawie katechizmu Kościoła katolickiego są podręcznikiem dla osób, które chcą wzrastać w wierze, które chcą wzrastać w nauce Kościoła. Dla tych, którzy już zrobili ten pierwszy krok. I szukałam dobrego porównania na to, żebyś mógł, mogła to zobaczyć. Jeżeli jest osoba niewidoma i przyniesiesz jej najlepsze okulary korekcyjne, takie jak ja mam, może nawet lepsze, i założysz jej to na oczy, to ona i tak nic nie będzie widziała, bo jest niewidoma. I tutaj właśnie o to chodzi, że katechizm Kościoła to są okulary. Okulary dla osób, które widzą świat z Bożej perspektywy i chcą pogłębić tą perspektywę. Natomiast jeżeli ty nie wierzysz w Boga i nie chcesz tej decyzji wiary podjąć, to tobie te filmiki nic nie dadzą. Być może, bo nie mówię, że nie, bo nie wiem, bo Pan Bóg jest wszechmogący. Ale założenie jest takie, że te filmiki są dla katolików. Po prostu dla ludzi, którzy się zdecydowali wierzyć i chcą pogłębiać swoją wiarę katolicką. Oczywiście nie zniechęcam cię do tego, ale być może to nie jest twój czas. Być może to ci jeszcze bardziej utrudni szukanie Boga. Albo właśnie to jest ten moment, kiedy Pan Bóg mówi do ciebie, czy chcesz wierzyć. Bo tu chodzi o decyzję. Tu nie chodzi o to, żeby znaleźć dowody. Tak to by było łatwo. Tu chodzi o decyzję. O to, że idę w ciemno. Nie zapalam najpierw światła, żeby widzieć, co jest w pokoju. Tylko idę w ciemno i czekam, aż to światło samo się zapali, wtedy, kiedy Pan Bóg tego zechce. Jaka jest twoja decyzja? I jeszcze jedno. Ja, choćbym naczytała się milion książek świata naukowych, żeby udowodnić w tym filmiku komukolwiek, że Bóg istnieje na logikę, to i tak bym nie była w stanie tego zrobić. Ponieważ wiara jest łaską. Jest czymś danym od Boga. Ja ci tego nie mogę dać. Nie mogę ci tego przekazać w tym filmiku. To możesz tylko dostać od Boga. I to tylko zależy od ciebie, czy to dostaniesz, czy nie. To zależy właśnie od twojej decyzji. Nie od nauki, nie od miliarda przeczytanych książek, nie od y, setek tysięcy dowodów. Nie od tego. I być może się zaraz rozczarujesz albo się ze mną nie zgodzisz. Ale nie od tego zależy twoja wiara. Jeżeli idziesz w tę stronę, to możesz całe życie szukać i nigdy nie znajdziesz. Czy chcesz zmarnować ten czas? Bo być może właśnie trafiłeś na ten kanał po to, żeby ktoś ci powiedział, że idziesz w złym kierunku, że to nie jest dobra droga. Masz odwagę, żeby znaleźć inną drogę? Żeby iść tą prostą drogą wiary? Decyzji wiary? Czy dalej będziesz brnąć w ten ślepy zaułek?